Witam serdecznie. Dzień dobry, dobry wieczór. 15.10.2022 rok. Sobota. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam opowiedzieć, jak sobie załatwić podpis u lekarza specjalisty. Podpis na zaświadczeniu o schorzeniu szczególnym. Dlaczego przygotowuję ten odcinek? Żeby mnie i Wam było łatwiej. Często dzwonicie do mnie i tłumaczę Wam przez telefon, jak to załatwić. Teraz powiem tak. Przesłuchaj tego materiału wideo i dopiero jak nie zrozumiałeś, dopiero się pytaj. Zakładam, że wiecie, co to jest schorzenie szczególne i chcecie zdobyć podpis od lekarza specjalisty na zaświadczenie o schorzeniu szczególnym, które znajduje się na mojej stronie internetowej. Tutaj wyświetla się Wam link do mojej strony. A słuchajcie, przygotuję jeszcze odcinek, w którym powiem, kiedy przysługuje na Was pojedynczy odpis na PFRON, potrójny i poczwórny. Teraz zakładamy, że wiecie, że macie schorzenie szczególne i musicie się je udokumentować. To jedziemy. Dlaczego warto mieć zaświadczenie o schorzeniu szczególnym? Dlaczego warto udokumentować? Ponieważ Twoja wartość na rynku pracy wzrasta. No jeżeli jesteś wart pojedynczy odpis na PFRON, a ktoś potrójny albo poczwórny odpis i pracodawca korzysta z wielokrotnego odpisu na PFRON, to kogo prędzej zatrudni? Ciebie czy tą osobę, na którym więcej zarobi i oszczędzi na wpłatach do PFRON? Załóżmy, że macie podobne doświadczenie. Słuchajcie, to zaświadczenie zawsze powinno być u Was w szafie. Jest bezterminowe i niech sobie leży i czeka. Odpowiedzmy sobie na pytanie, kto może podpisać oświadczenie o schorzeniu szczególnym. Czy może to zrobić lekarz rodzinny? No nie. Mimo że jest lekarzem specjalistą medycyny rodzinnej. No na pieczątce będzie lekarz specjalista. Nie. Musi to zrobić lekarz po specjalizacji. Jakiś neurolog czy psychiatra. Lekarz medycyny rodzinnej nie może tego zrobić. A teraz odpowiemy sobie na pytanie, gdzie się udać do lekarza, do jakiej placówki.
Możesz podążyć jedną z dwóch dróg. Udać się do przychodni za darmo lub prywatnie i zapłacisz za wizytę u lekarza 150 lub 200 zł. Ja zawsze polecam ludziom, których rekrutuję, żeby nie wydawali pieniędzy i udali się do przychodni i załatwili sobie wizytę. Może nie jest to, nie nastąpi to szybko, ale na pewno gratis. Najlepiej przy okazji wizyty, jak idziesz na konsultację czy coś w tym rodzaju. Ja często mogę poczekać na zaświadczenie o schorzeniu szczególnym, ale wolę, jak ty już masz je gotowe. Jest rekrutacja i ty mówisz, o, mam zaświadczenie o schorzeniu szczególnym. Druga droga to idziesz prywatnie, no płacisz, masz szybko, ale też jest takie zaświadczenie ważne. Jeżeli mi nie wierzysz, to zadzwoń na infolinię na PFRON. Ja miałem wątpliwości, zadzwoniłem i już ludzie mi dostarczają z prywatnych wizyt podpisane przez lekarza specjalistę. Czyli albo idziesz prywatnie i płacisz, albo idziesz do przychodni i masz za free. No i do lekarza specjalisty zgłaszają się dwa typy ludzi. Ci bezproblemowi i problemowi. Bezproblemowi to ci, którzy posiadają schorzenie szczególne wyszczególnione w rozporządzeniu. I wtedy lekarz bez problemu podpisze to zaświadczenie. No bo jeżeli masz tetraplegię, na rozporządzeniu pisze, że jest tetraplegia, nie ma problemu. Masz stwardnienie rozsiane, nie ma problemu. I to idzie z automatu. Ale są też także ludzie problemowi. Nagrałem odcinek o tym, że na przykład wprost nie ma napisane w rozporządzeniu, że dziecięce porażenie mózgowe jest schorzeniem szczególnym, a jest. Postaram się je umieścić tutaj u góry, powinno się wyświetlić ten film, a jak nie, to będzie... I na wszelki wypadek go jeszcze w opisie umieszczę. No, jeżeli na przykład ktoś nie dosłyszy, to na rozporządzeniu pisze, że schorzenie szczególne to jest głuchota. A znam dwa przypadki ludzi, którzy mieli na niedosłuch i lekarz podpisał zaświadczenie o schorzeniu szczególnym. Słuchajcie, zaraz wam przeczytam argumentację jednej osoby. Ja zagadałem takiego osobę na privie i co on mi odpisał? Ja mówię, no zaraz, ty masz niedosłuch, to ty nie powinieneś mieć podpisanego zaświadczenia o schorzeniu szczególnym. A on co mi napisał? Pani doktor miała opór napisać słowo głuchota, więc posłużyła się kodem bodajże H90, który klasyfikowany jest do głuchoty. Chcę podkreślić rzecz bardzo ważną. Prawidłowe zaświadczenie o schorzeniu szczególnym, w tym zaświadczeniu nie masz wymienione, jakie ty masz schorzenie szczególne. Ja nie mówię o jakichś wykwitach, które robią różne agencje rekrutacyjne, już wiecie które, gdzie trzeba podkreślić tą chorobę. Nie, jest to RODO i nie pisze. I tylko lekarz mówi, że posiadasz jedno ze schorzeń szczególnych. I basta. No nawet jak takie zaświadczenie o schorzeniu szczególnym trafi do pracodawcy, to przyjdzie kontrola i kontrola nie może powiedzieć, co pan X, pani Małgosia czy pan Jacek, jakie on ma schorzenie szczególne, nie będzie go weryfikować. Lekarz specjalista napisał, że masz schorzenie szczególne i guzik ich interesuje. RODO to jest sprawa prywatna. Słuchajcie, tak na marginesie, przy niedawnej rekrutacji zadzwoniła do mnie osoba z chorobą HIV. Bardzo rzadko się zdarza. Stopień umiarkowany. Podziękowałem jej, że mi się przyznała, bo ja pytam ludzi przy rekrutacjach, jakie macie schorzenie, czy macie wielokrotny odpis na PFRON. No i wyobraźcie sobie, że ona musiała mieć na schorzeniu szczególnym podkreślone, że ma HIV. No ludzie, ona mówiła mi, że słuchajcie, że ją wyrzucali z pracy, bo była za szczera, że ma HIV. A ludzie HIV-a się boją i ją zwalniali pod byle pretekstem. Ja jej powiedziałem, niech pani nigdy nie mówi, bo to jest taka rzecz, no niby kontrowersyjna, HIV wszystkim się wiadomo z czym kojarzy. Zawsze też mówię swoim, z ludźmi, z którymi rozmawiam, pogadaj z lekarzem specjalistą szczerze. Powiedz, że to jest twoja szansa na zdobycie pracy, że jest trudny rynek pracy. Ja nie namawiam do nieuczciwości. To jest wszystko leży w gestii lekarza. Wiele chorób można podciągnąć pod schorzenia szczególne, które są wymienione w rozporządzeniu. Pogadaj. No jak się nie uda, to się nie uda. Moja koleżanka, która zdobyła podpis zaświadczenia o schorzeniu szczególnym na głuchotę, załatwiła to u trzeciego czy czwartego lekarza, o czym mówię w materiale z jednym odcinków, i nie musiała żadnej koperty wręczać. Siła argumentacji.
Słuchajcie, lądując tak już, róbcie wszystko, żeby zdobyć to zaświadczenie o schorzeniu szczególnym. Jest to olbrzymi atut w dłoni. Ja miałem ostatnio klienta, który wprost mi powiedział, że chce tylko z potrójnym, poczwórnym odpisem na PFRON. I wiele osób, które nie miało tego papiera, miało wysokie kwalifikacje, no niestety odpadło. W przygotowaniu będzie, zamierzam przygotować odcinek na temat, jak samemu znaleźć pracodawcę. To będzie taki przewodnik dla osób, które mają schorzenia szczególne, potrójny albo poczwórny odpis na PFRON. Krok po kroku omówimy, bo możecie czekać na różne dar z niebios, z fundacji, z PFRON-u, od rekruterów, będziecie tak czekać i czekać. Nic z tego nie będzie. Musicie wziąć sprawy w swoje ręce. Czyli tak, oczywiście zapraszam do kontaktu telefonicznego, ale wcześniej przesłuchajcie materiały na YouTube, które wstawiam. Zapoznajcie się z zawartością strony internetową. Jeżeli nie znaleźliście odpowiedzi na pytania, zadzwońcie do mnie i wtedy Wam albo pomogę, albo podpowiem, gdzie możecie znaleźć odpowiedź. Po prostu szanujmy swój czas. Ja mam coraz więcej rekrutacji, coraz więcej planów. Sekretarka by mi się przydała, żeby to wszystko ogarnąć. Dobra, i to wszystko, co nie dopowiedziałem, dopowiem jeszcze w odcinku, który przygotowuję, dokładnie omawiając, kiedy masz pojedynczy, kiedy trzykrotny i czterokrotny odpis na PFRON. Te wszystkie trzy odcinki będą tworzyć pewną triadę. Dziękuję za uwagę i do następnego razu. A, wprowadzam też w swoich odcinkach rozdziały, że będziesz sobie mógł przeskakiwać. Już będzie bardziej jasno. Rozwijam się cały czas z YouTube'em. Odkryłem wreszcie bardzo fajny program do edycji filmów. Myślę, że to będzie coraz bardziej dynamiczne, ale najważniejsza jest treść. Dzięki za subskrypcję, za uwagi, za dyskusję, za współpracę, za podpowiedzi, etc., etc. Żegnam radą, pozdrawiam.